Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w y, następnym odcinku z G T A San Andreas. Okej. I lecimy dalej z przygodą. Ostatnio zakończyliśmy sobie misję Rydera. A, także tak. Okej. Jest dobrze. Mm. Jest taki problem, momencik. Mm, muszę sobie zmienić kilka rzeczy. Tak to było? Dokładnie, dobra. Musiałem sobie kilka rzeczy zmienić, bo nie wiem, czy wiecie, ale w San Andreas pojawiają się czasami takie błędy, że myszka nie działa. I po prostu są problemy później. No, dobra. Niech sobie C J odpocznie. I tutaj zaraz w rozbiegu skoczymy sobie tutaj. I tutaj. O, no i dokładnie. Ostatnio Okej, jeszcze jedna sprawa, bo ostatnio był problem z dźwiękiem. E, więc teraz zrobię tak.
I nie wiem, czym to jest spowodowane, bo wszystkie moje ustawienia właśnie okazuje się, że są yy, ustawione na sto procent wszystko mam tak naprawdę, więc nie wiem, czego to jest powód. No nie, no gliny. Ciula nas zrobił, no. Dobra. Jedziemy po dealera narkotyków. Wsiadaj, Ryder. O kurde, dobra. Czekajcie, bo nie widzę. Gdzie jest? Tu jest. Wsiadaj. Dobra. E, no. Także jeśli w tym e, odcinku będzie też takie słabe audio, to spróbuję to ogarnąć ogólnie i naprawić jakoś. Zobaczymy, e, co z tym będzie, bo nie wiem generalnie. E, dobra, wait. No. Porobione. Także tak. <laughs> No, okej. A, a, sobie zmieniliśmy już automatycznie. A, mamy tę broń, dobra. Bo to nie jest jako e, broń wręcz, tylko jest po prostu jako osobna broń. Dobra. E, siadaj. Dawaj, Ryder, lecimy. E, <clears throat> no. Dobra. Mm, co chciałem powiedzieć? No. No sorry, Ryder. Nie to mi chodziło. Dobra. Wszyscy porobieni. Pyk ten też. Zdychać wszyscy. Dobra. E, I wracamy się z powrotem. O kuźwa, stary. Dobra. Zwalamy stąd. Jakbym tutaj skończył yy, w tym momencie zapuszkowany, to by była niezła lipa. Dwie gwiazdki już mam, co jest? Że się tego policjanta nawet nie zabiłem. Dokładnie. Dobra. No niestety za to hajsu nie dostaliśmy. Więc jesteśmy biedni, mamy tylko czterysta trzydzieści dolarów. Ale tak jak mówiłem, to się w przyszłości będzie zmieniać e, do jakichś tam wyższych kwot, e, wiadomo, z czasem po prostu. I będziemy naprawdę kozacko mogli sobie e, C J A, że tak powiem, zmienić totalnie. Nie no, więc będę miał problemy, żeby tu wejść. Bo to się wydaje generalnie, że to jest dużo, ale tej amunicji, co ja mam, to nie jest jeszcze aż tak dużo, tak szczerze mówiąc. E, dobra. Myślę, żeby sobie e, pójść zapisać. Na razie jeszcze i zaraz pójdziemy sobie na misję do Sweeta następną. E, także tak. Mm.
Jak chcecie, to ogólnie może jakieś też jeszcze mody polecimy, bo wiem, że jest mod na przykład randomizer, który e, pozwala na to, że możesz, e, można jakby randomowe rzeczy się pojawiają na mapie i tak dalej, także tak. Pojazdy się zmieniają jakieś dziwne. Także idziemy do Taco Bell. <clears throat> Można powiedzieć. Cluckin' Bell, no nawiązanie to jest do Taco Bell. Okej. Okej. Chciałem poczekać, aż skończą gadać, bo może coś ciekawego by się pojawiło. I teraz. Dokładnie. Legendarne zamówienie. Okej. No. O fuck. Strzelajcie.
Fuck! Fuck! Dobra. Mało brakowało. Kurde. No zablokowałem się naprawdę. Na takim gównie. Dobra. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. No i wracamy się, dobra. Musiałem się trochę skupić, więc... Okej. Okej. Yy, dobra.
Przejdę się do fryzjera teraz. Mm, zrobię tę fryzurę, co chciałem wcześniej. Albo w sumie zobaczymy, jak ona po prostu wygląda. Czy będzie spoko. Ta wycinka. Yy, lewy shift. Pokaż. Yy, nie, to wygląda źle. No. Dobra. Yy, pójdę sobie do innego fryzjera, bo później nieco indziej yy, będę mógł sobie ten... Dobra. E, na tą siłownię będę sobie chodził poza odcinkami, bo jest to po prostu nudne, ale e, jakoś tam e, można sobie podpakować e, C J'a, więc zawsze spoko. Można się nauczyć też nowych ciosów, e, także jak na przykład nie będę miał okazji walczyć e, bronią, tylko na pięści, to będę miał lepszy. Ten, e, będę miał po prostu łatwiej trochę. Mm, dobra. Lecimy zapisać. I przejdę sobie jeszcze jedną misję może. Coś zobaczę w sumie. Yy, także lecimy na pewno zapisać. Też ogólnie może sobie pójdę tatuaże jeszcze zrobić, bo tutaj też się da. Yy, jest studio tatuażu, zobaczymy. Yy, dobra. I dajcie mi chwilę. Dobra, myślę, że jeszcze jeden, yy, jedną misję zrobię.
A tego, co Ryder powiedział, już nie przetłumaczyli. Ciekawie. Czemu są tutaj dwie fury? Aha, bo jest fura Sweeta i Big Smoke'a, bo to jest chyba fura Big Smoke'a tak w ogóle. Okej. Okej. Dokładnie. Okej. Teraz mam trochę łatwiejszy celownik. Pyk. A jeszcze tam. Okej.
Hm. Dokładnie, możemy też rozwalać samochody, strzelając w zbiornik paliwa po prostu i tyle. Także... Hm. Hm. Dokładnie. Także jedziemy odwieźć teraz Smoka i teraz tutaj od, to, od tego momentu e, będziemy mogli sobie przyjechać tutaj po prostu e, wziąć naboje do pistoletu, ale wiadomo, że to już potrzebne mi nie będzie, bo ja mam ich dość sporo. Zresztą pistolet to jest taka dość casualowa broń, której w późniejszej grze raczej używać nie będę w ogóle, albo będę używać po prostu mega rzadko, także raczej tam nie będę chodzić, bo chyba nawet nigdy nie byłem przez całą grę, jak przechodziłem. Dokładnie, lecimy teraz do Binco, czyli do sklepu z ubraniami i to jest też następna e, ciekawa rzecz w tej części, bo w żadnej innej tego nie ma, że tu można sobie po prostu przebrać C J-a w różne e, ciekawe stroje, rzeczy. Zresztą to jest pierwszy taki raczej e, sklep, który jest tani, ma bardzo mały asortyment, w sumie nie są to jakieś prestiżowe ubrania czy coś takiego, jak będą później. Mm. Zimna bluza z kapturem. O, a pokaż to. Nie, to jest takie typowe, coś zakładałem. E, może bluza dresowa po prostu.
Tak średnio to wygląda. Co mamy jeszcze? Trochę tego jest, ale dobra, to wezmę... Mm, bo zielona bluza z kapturem, biała koszulka, t-shirt sharp, zielona koszula, koszula w kratę, koszula, kurtka wojskowa, t-shirt. Yy, chyba wezmę sobie tą zieloną koszulę. Jeśli to jest tak, dokładnie, to jest to, co myślałem. Na nogi weźmiemy jakieś dresy. Jeansy w sumie są lepsze, ale mogą być dresy. No. Tak. Buty. E, dobra. Sandały, zielone potrampki. Buty kowbojskie, japonki, hip-hop. Hip-top sneaks? Co to są? Takie białe. Dobra, może być. Ja sobie wezmę. Uuu, one już stówę kosztowały, to całkiem drogo. Mm. Łańcuchy i śmiertelniki. Kupię to w końcu, czemu by nie? Albo nie, w sumie może bez takich tych. Zostawię sobie trochę kasy z tego, bo to takie okulary. Chustę ewentualnie jakąś. Hmm, chyba nie. Nakrycie głowy. Yy. Pokażę, jak to wyglądało. Nie, dobra, tak jak mówiłem, to jest strasznie taki, taki średni sklep, więc to tyle. No i zegarki jeszcze mamy. Wezmę sobie żółty zegarek, powiedzmy, żeby to jakoś fajnie wyglądało. I tyle w sumie. Dobra.
Misję mamy wykonaną. Szacunek jest na plus. E, dobra. Tutaj sobie będziemy kończyć odcinek. E, ja sobie pójdę zapisać już e, poza tym, bo odcinek i tak już wychodzi, wyszedł długi dość. E, no i co? Myślę, że może nawet jeszcze dzisiaj, albo jakoś jutro rano, e, w godzinach może dwunasta, może dziewiąta, dziewiąta, dwunasta, jakoś tak pewnie, może nawet trzynasta, wleci odcinek następny, albo jeszcze dzisiaj jakoś też w nocy zobaczymy, jak to wyjdzie. No i w sumie to tyle. Także y, możecie ocenić film, zostawić komentarz, wiadomo, zawsze co pomaga w y, jakimś tam y, takim przyroście na kanale, w sensie, y, że kanał się dzięki temu rozrasta, także bym był wdzięczny, jakbyście zostawili jakiś komentarz, like. Y, dzięki, to było na tyle. Cześć.